BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Prezydent USA Donald Trump w serii ostatnich wypowiedzi i w nowej strategii bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych ostro zaatakował Europę, nazywając ją gnijącym kontynentem rządzonym przez słabych i głupich przywódców. Zdaniem Trumpa głównym grzechem Europy jest polityczna poprawność i liberalna polityka migracyjna, które w jego ocenie osłabiają kontynent. Na tle krytyki wyróżnił jednak kilka państw, pochwalił Polskę oraz Węgry za ich restrykcyjne podejście do imigracji, określił, że wykonały świetną robotę. W kontekście wojny na Ukrainie Trump skrytykował także stronę ukraińską. Stwierdził, że od ostatnich wyborów minęło już zbyt wiele czasu, a dalsze odraczanie głosowania podważa demokratyczny charakter państwa. Uznał, że jeśli władze w Kijowie nie zdecydują się na wybory, to już nie będzie demokracja. W odpowiedzi na tę ofensywę ze strony Białego Domu liderzy europejscy zareagowali zdecydowanie. Podkreślają, że kontynent nie zasługuje na takie określenia i że takie wypowiedzi zagrażają fundamentom sojuszu transatlantyckiego. Wypowiedzi Trumpa pojawiają się w momencie, gdy Europa stawia wyzwania: pomoc Ukrainie, zarządzanie polityką migracyjną, a także refleksja nad przyszłością sojuszy, co czyni jego słowa szczególnie kontrowersyjnymi i potencjalnie destabilizującymi. Zasubskrybuj kanał.